Kolejny odcinek Uroki od Gigo, baby. No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj po raz pierwszy zapraszam was do gry FNAF Coop w Robloxie. I jeszcze nie zakończyliśmy naszej przygody z FNAF Doom, a teraz już odkryliśmy kolejną fajną gierkę, jaką jest FNAF Coop. A przynajmniej ja, ponieważ chłopaki już w to wcześniej grali. I z tego, co widziałem, no po prostu jest to zwykły FNAF, ale w dzisiejszym materiale zagramy sobie we FNAFa 4. No i ja na przykład nie grałem jeszcze nigdy we FNAFa 4, kiedyś, kiedyś widziałem jakieś tam losowe materiały na internecie, na przykład od Markipliera. Tak więc wszystkie te mechaniki to jest dla mnie zupełna nowość, ale wiem jedno, że będziemy się chronić przed Nightmare animatronikami. No dobrze, ale jak nam poszło? Czy udało nam się przetrwać w jakiejkolwiek chociaż nocy? Dowiecie się, oglądając ten materiał do samego końca. Ale oczywiście zanim zaczniemy, ty, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego świetnego materiału z FNAF Coop wraz z ekipą, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I zostawcie mnóstwo, bardzo dużo łapek w górę, jeżeli chcecie więcej FNAF Coop, a poniżej w sekcji komentarzy zostawcie komentarz o treści hashtag FNAF Coop dla zasięgu. A ja i ekipa jak zwykle życzymy wam miłego dnia oraz miłego oglądania. This game contains loud noises, flashing lights and jump scares. Jak każdy kurde FNAF.
Czemu ja tak siedzę tutaj?
Nie wiem, ja też siedzę na środku tak dziwnie.
Ja też siedzę. Każdy z nas z osobna ma inną scenę.
A.
Dobra, nie wiem, jak się... Nie miałem do wyboru w ogóle mapy, więc myślę, że jak kliknę start, to się ten... To będzie wybór.
To się stenteguje.
Tak, to się
Dawaj.
FNAF Coop Lobby, o tak.
stenteguje. Pana fan w kop kop.
Five Nights at Freddy's.
O, hi.
Ej, wy macie level trzeci!
O!
Bo my w to graliśmy już chyba.
Ty od razu do Sister Location nas przerzuca, a nie mogę wybrać?
Wow. Uuu. Co ty?
To chyba po kolei się leci.
A można rolę wybrać? Night Guard? Device? Switch to PC? Co?
Camera shake disabled, performance mode disabled, no jumpscare disabled.
Role!
Role. A ja nie chcę zmieniać role.
Nie mamy więcej roli.
No jumpscares.
Mamy tylko...
O! <laughs> Nie no.
Więc jak dam play, to co?
Takie mam?
Czekaj, jak kliknę play...
FNAF 1 jest.
A, jest FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4 i Sister Location. Co chcemy?
Uuuu!
Ile 5 FNAFów?
FNAFa 4?
Fun w 4!
Zaczynamy od czwórki?
No, możemy czwórkę zagrać. Skoro będziemy grać to tak losowo raz na czas, no to myślę, że FNAF 4 można zagrać koopie, panowie.
Fun w 4! Uuuu!
No dobra, no.
Trzeba będzie to prawdopodobnie słuchać.
No dobrze.
A jak się grało we FNAFa 4?
Musisz słuchać oddechu przy drzwiach.
Okej.
Jeżeli nie ma oddechu, świecisz latarką, jeżeli jest oddech, zamykasz drzwi.
Okej.
Okej, a jak nie ma oddechu i nie zaświeca latarką?
I... To giniesz.
No, to zaświecenie latarką może odgonić animatronika, jeżeli jest daleko.
Aha.
Animatronic.
No.
Okej.
Dobra, gotowi.
Dobra. FNAFowe świry.
Panowie, gotowi do zagrania w FNAF 4
Chyba
O
multiplayer?
gotowy, no ja mam level pierwszy, jestem nowy, nowy.
oh no.
Żółtodziób. Aż się boję, jak to być ready?
<coughs> Ready.
Ready night one.
A tu. Okej.
A tam jeszcze jest szafka z Foxym, łóżko jeszcze jest ponoć.
Boję się.
Yes, yes, yes.
A to jest ten FNAF! To nie
No
Tak, to jest ten
jest...
tak!
O Jezu.
FNAF, noc pierwsza, panowie. Podgłośnijcie se grę, żebyście słyszeli oddech.
Nie.
Nie.
I don't wanna.
Czemu? O!
USA!
1983.
O, wgrał mi się kominek
O,
This time,
nagle.
<laughs> mi też.
the terror has followed you home.
<laughs>
O Jezu.
Ej, dobrze zrobione.
Only a week left before your birthday at Fredbear's Family Diner.
Yeah!
But the closer that day gets, the sicker you feel.
No.
Oh god.
O.
You must once again defend yourself against your traumas. But something even worse is lurking in the shadows.
Oh god.
Wiatraczek.
Kurde, cykam się.
And very real.
<laughs>
Oh god, oh god.
Ja też. O!
Oh god.
Ej, ej, zaraz, zaraz, zaraz,
Wchodzimy!
Flashlight will scare them away.
zaraz, zaraz, zaraz.
But be careful.
Aha.
A?
To już?
What the hell? Good luck.
Good luck.
Good luck. O fuck.
<laughs> Jak śmiesznie chodzimy.
I see.
No śmiesznie chodzimy, to zauważyłem.
Hops, hops, hops.
I see, I see. Tu jest nasz pokój.
Ta.
Dobra.
Use light.
Te, otwórzcie mi!
Ja nie mam latarki.
No, nareszcie.
Noć.
Żeście mi zamknęli.
Ja nie mam latarki!
No ja też nie mam. Chyba że chodzi o zapalenie światła.
Jeżeli podejdziesz do drzwi, to masz use light.
No. Nie mam!
Mam
A nie, jest,
Nie masz?
close door.
dobra, jest, jest.
No musicie <laughs> słuchać, panowie.
O, fuck off.
Gdzie, zaraz, mam open.
O fuck, ale to będzie dzikie w cholerę.
A, można lewym przyciskiem myszy otwierać i zamykać drzwi.
O! Cicho, zaczęło się, musimy słuchać.
Dobra.
O! Cio!
Jeżeli słyszycie oddech, zamykajcie drzwi. <laughs> Ale to jest dzikie.
Ale te use light to jest tak losowe.
Tam się czekało chyba we FNAFie, nie?
Ta.
Musiałeś poczekać, żeby. Oh my god. Ej, no <laughs> odsuń się od tych drzwi. <laughs> Madara.
Ale jest creepy!
<laughs> No chcieliśmy FNAFa 4, nie? No to gramy FNAFa 4.
Ja chcę pod łóżko. A tu można jeszcze światło.
Na razie jest 12 AM, więc jest spoko.
Z tym światem to jest dziwnie.
Tak, bo trzeba wyjść zupełnie poza obręb i dopiero można use light.
Ja pilnuję łóżka, wy się tam bawcie przy drzwiach.
O, fuck you!
<laughs>
Cio!
Spokojnie, jest dopiero 12 AM, noc pierwsza. Nie jest to takie złe.
Czyli jak będzie oddech, to trzeba zamknąć drzwi, tak?
Tak.
Tak, oddech to zamykasz drzwi. A zamykasz drzwi pod E, jeżeli podejdziesz pod drzwi.
Aha, aha.
Okej, faktycznie.
Sprawdzam szafkę tutaj.
Ale już nie mogę E otworzyć drzwi, muszę lewy przycisk myszy.
Te.
Ale to jest głupie, to ja tylko lewego przycisku będę używał. O Jezu.
Co jest?
Pierwsza.
A, dobra.
Nie, druga już! Nie, to jest pierwsza,
Nie, ja mam
Jak to druga?
dobra.
Pierwsza, dopiero.
pierwszą, co ty?
Dobra. <laughs>
Jak zamkniesz drzwi, to żeby je otworzyć, to co?
Musisz jeszcze raz kliknąć, ale musisz posłuchać, aż oni odejdą.
Lewy przycisk myszy.
Oni wydają takie ciche kroki.
A.
A tutaj coś się może pojawić, bo ja nie grałem w czwórkę.
Foxy, Foxy, Foxy.
Tak, Foxy, ale to dopiero w drugiej nocy.
Okej, czyli na razie tylko drzwi.
Mhm.
Fuck off.
Chcesz iść sprawdzić?
Chętnie.
I od razu zaświecił! Kuźwa! Co za chłop.
A co, miałem nie zaświecić?
Miałeś słuchać.
No nie, musisz poczekać.
Musisz posłuchać i poczekać i posłuchać.
Jeżeli nie ma oddechu, dopiero wtedy możesz zapalić. Jak jest oddech, to szybko zamykaj drzwi.
Dobra.
Okej.
Słuchaj, samo mi zgasło.
No na razie jest pikoś.
Na razie jest pierwszy, na razie jest spoko.
Jezu, weź nie oddychaj tak!
Ja w czwórkę...
Kurwa, żeś huchnął do mikrofonu i mówię, co jest?
<laughs> Ja w czwórkę nigdy nie grałem, kurde.
A ja akurat przy drzwiach byłem.
<laughs>
Ja tylko kojarzę, że w czwórce to się pod łóżkiem chyba siedzi.
Nie.
Nie wiem, tak widziałem na internecie. W czwórkę nigdy nie grałem.
Jest safe.
Pierwszej nocy Shut the fuck up.
No, Rocky, kurwa, shut the fuck up.
Pierwszej nocy mogły się pojawiać?
Tak. Druga już jest.
Druga, okej.
Już mogły być oddechy?
Tak.
Nic.
Najczęściej Bonnie przychodził. Bo Chikę było można wyczaić, że ona była w kuchni.
Okej, sprawdzam. O no, no. Na łóżku nic się też nie pojawia.
Mhm.
Będzie później.
No tak, w kolejnych mocach.
Fredziaki będą się... O! Fredziak, Fredziak!
O!
O!
No use light!
No kurde, nie gaście tego, ja się zajmuję łóżkiem!
Ja nie gasiłem, nie klikałem.
Idź zerknąć drzwi.
Nic nie ma.
Ja zajmuję się łóżkiem.
Się zaczynają pojawiać potworki.
Dobra, ty jesteś łóżko, dobra.
Jesteś łóżkowy.
Jestem z tym łóżko.
Znowu?
Nie ma go?
Sprawdzam drzwi cicho. <gasps> Chica!
Jest ta?
Jest tam, widzę ją. Co jest?
Co jest?
Foxy. Foxy był.
Foxy?
Serio?
Nie, odgoniłeś chyba Chikę.
Odgoniłem Chikę, no. Dobra. Jest, kuźwa!
Okej. A ono nie kucha, nic nie słyszałem.
Była daleko, była daleko.
Nie, bo była daleko. No nie gaś mi światła, kurwa!
Bonnie idzie. Bonnie tam daleko.
Nie gaszę ci. O, odgonił Bonniego. To był Bonnie.
Nie, jeszcze nie, jeszcze tam jest.
Cii.
To nie zamykaj drzwi, jak on jest daleko!
Kurwa, mówię cicho! Mówię cicho, kurwa.
Otwórz te drzwi.
Drzwi zamykasz tylko, jak jest chuch.
Jak jest blisko i chucha.
Aha.
Nie jak zaświecisz czeciajem.
No dobra, no ale Max powiedział, że tam daleko jest Chica i zamknął i było git. No to ja
Nie,
Nie
zamknąłem, jak był Bonnie.
zaświecił.
zamknij... Ja zaświeciłem!
Świeć, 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 świeć. Niech odejdzie.
Cicho teraz.
Co? Widziałeś?
No to jest tam daleko, no i znowu zniknął.
No dobrze, to dobrze.
No i dobrze, to wtedy go odganiasz.
To nie zamykaj drzwi.
A, światłem. Okej.
Tak.
Okej, czyli...
Jeżeli jest daleko, to go odganiasz światłem. Jeżeli jest blisko, to zamykasz drzwi.
Jest.
Aha, w taki sposób, czyli światłem, dobra.
Jak ma... No to...
Myślałem, że światło nic nie robi, że tylko to jest informacyjnie, a nie, że odganiam.
Robi. Nie, odganiasz, odganiasz.
Nikt mi tak nie powiedział.
No mówiliśmy to!
Max, czeknij.
Ej, łóżko, gościu!
Czeknij prawe drzwi, mówię!
To zamknij się. Ha, mam cię, głupia chico, ty.
Ja też mam. Ara.
No jest git. Jest łatwiej o wiele, powiem szczerze.
No, jak jest nastrójka?
No właśnie, uwaga, sprawdzam. <laughs> Ty głupia, ty!
Masz tego, no.
Poszła do ciebie.
Nie, ona ten targetuje prawe.
Nie, to chica u ciebie będzie, u mnie zawsze Bonnie. Cisza.
Sprawdzę jeszcze szafkę w razie W.
A!
O!
Co przecież nic nie było!
To u ciebie, Rocky.
No!
Oddychał chyba, gnoju!
Oddychał.
Nie! Nie było!
<laughs>
On powinien oddychać, powinieneś słuchać!
A nie oddychał. No przecież nie oddychał, bo wszyscy byliśmy cicho, ja mam głośno grę.
No, musiało być takie, wiesz.
Chyba że to jest takie chuchnięcie, a nie
Tak, takie
No tak.
oddychanie.
chuchnięcie.
Nie, ja nie słyszałem.
Takie huch.
Skupiłem się, nie słyszałem.
To musimy być cicho, no kurna.
O. No tak, no raczej.
Ale byliśmy wtedy cicho. To ja nie rozumiem.
O no.
A ja sprawdzałem co moment. What the...
No. To teraz ja biorę lewe drzwi.
Ale gówno. Dobra.
Dobra. Rocky prawe.
Dobra.
O.
Ale gówno.
Dobra, może ja wezmę prawe, bo ja się na tym znam, a ty łóżko będziesz
A ja łóżko.
Dobra.
pilnował.
Ja będę ten, co nic nie umie jak zwykle.
Nie chcę być przy drzwiach, no dobra.
Ja chcę być, ja lubię być przy drzwiach. Jakby znam tą mechanikę i lubię tą mechanikę właśnie FNAFa 4.
Ja nie wiem, ja się nie znam.
Powinieneś, Rocky, krzyknąć, nie oddychał przecież, kurwa.
No!
No przecież powiedziałem, nie oddychał!
Nie oddycham, kurwa! Ale to było straszne, kuźwa mać.
No nie wiem, nic. Zupełnie. Nie widziałem, nie słyszałem, nic nie było.
Dziwne, bo ja też akurat byłem przy drzwiach i...
Ja też, no przecież co chwilę sprawdzałem, co chwilę zaświeciałem.
Podgłoś se grę i słuchaj.
No mam podgłośnione, ty zawsze szukasz powodu, a ja tłumaczę, ale ty
Aha.
Skip cutscene.
zawsze.
A może ja nie chcę skip? Jak się... Nie mogę.
Ja kliknąłem, no już skipuję się.
No. Dlaczego możemy free roamować na początku w takim razie?
No niby tak.
Możemy free roamować, ale to wtedy noc się nie zacznie.
No.
Aha. O, jaka kuchnia fajna.
O, mi się odbija.
Kuchnia Max Playera.
O, kibel Max Playera.
Gdzie?
No to jest straczka Rockiego.
Tutaj.
Pokaż.
Podobny do naszego trochę, powiem ci.
Co?
No, ustawienie tak, ta ścianka też na prysznic, no.
No i Jesus.
No.
Wchodzę do pokoju. A to nie
A ja też.
Garaż.
jest pokój. To nie jest pokój. To nie tędy.
A tu, a no faktycznie garaż.
To nie ta część pokoju, to nie ta część domu.
Łeee!
To nie ta część domu, panowie.
<laughs> To nie ta część pokoju.
To nie jest ta część pokoju. Co to jest?
Pip.
Tu.
Oj, to jest tu.
O, i tutaj.
Tu, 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 tu.
Nie chcę pilnować drzwi, ale dobra.
Co nie chcesz?
Mogę ja pilnować, ale jak chcesz.
Nienawidzę FNAFa.
Masz pilnować i koniec. Ja lubię.
Dobra, jestem.
Dobra, jestem.
No to ja tylko zaświecam lampkę i patrzę się na Freddy'ego.
Jest.
Tak.
Dobra, kuźwa. Ewentualnie szafkę z Foxy możesz sprawdzać, ale to...
Oni się pojawią gdzieś tak dopiero o 2 AM, więc...
No, na razie to jest luz.
Ale można zerkać w razie W.
Przynajmniej Phone Guy'a nie ma.
Trzeba zerkać.
Ja chcę tu do środka.
Nie zawsze się zamykają te drzwi.
A zobacz, czy możesz wyjść. Idź dalej.
Oczywiście, że mogę, ale nie chcę.
<laughs>
<laughs> Jak się wrócił.
Ja mogę, tylko że wtedy chyba wszyscy giniemy.
No tak, jak dostaniesz jumpa, to wszyscy giną. Fuck off.
No jest to straszne. A zagraj w oryginalną grę sam.
Nie.
Ja nie chcę.
Mogę ci pomóc, jakbyś chciał. Mogę być twoim instruktorem. <laughs>
<laughs>
Fuck.
Dobra. Na razie jest 12, więc...
Ja mam głośno grę. Te pstryknięcia ja mam głośno, wszystko mam głośno, nie wiem. Koniu.
Nie mogę zaświecić, why?
Cicho.
No jest problem. Bo musisz bardziej wyjść z tych drzwi, Chucken.
Popatrzeć w prawo bardziej.
W lewo bym powiedział u mnie.
W prawo.
Ja na ścianę muszę popatrzeć.
No na prawo u ciebie, u mnie na lewo.
Jest pierwsza, dobra.
Pierwsze, dobra. Skupienie, panowie. Ci.
Cicho teraz.
To skupienie. No jest czysto. Kurde, cykam się. Nie lubię FNAFa 4.
Nie lubię FNAFa.
Dobra, na razie jest czysto. Jak przetrwamy chociaż jedną noc, będzie git. No, ale tak cicho nie musimy cały czas być.
Nie no możemy, to sam chciałeś.
No musimy być, żeby słyszeć oddech, kuźwa mać.
No, to nie jest gra pod odcinki na YouTube. <laughs>
Jest.
Cicho.
Ludzie lubią.
Cicho. Sprawdzam drzwi.
Okej. W miarę czysto.
Druga.
Zaczyna się.
Ja, panowie, przygotujcie się.
Mhm.
Co tam? O! Dobra, nie słyszę nic.
Ten Freddy przeszkadza czasami.
Nie ma jej.
O, ty boniaczu zasrany, ty!
O!
O!
Cii.
Dobra, teraz już cicho trzeba być.
O ty. Wywalę mnie stąd, chica.
Kurwa, cicho mówię! Fuck you.
<laughs> O! Słyszałem oddech, ale kurwa nie zdążyłem zamknąć.
O!
A!
No ja klikałem w te drzwi, kliknąłem lewy przycisk i PE. Miałem close door.
O,
Ale jak już Chuckena zabiło, to już koniec, to już...
What the...
o fuck, słyszałem oddech, ale nie zdążyłem.
Ja nie usłyszałem.
Ja usłyszałem.
To ja nie wiem, to co ja mam źle z grą?
No bo...
A ty, Max, słyszałeś? Trzeba być pod drzwiami, tak?
Jeżeli... Cicho, kuźwa! Jeżeli Chucken zginął jako pierwszy, to już striggerował naszą śmierć, więc i tak byśmy zginęli.
A słyszałeś Chikę, czy nie? Ogółem przed śmiercią
Jak?
Ja tylko słyszałem Chikę.
Chuckena.
Mówiłem, że słyszałem jej
No tylko on, tylko...
A to było głośne, czy nie?
oddech, ale nie zdążyłem zamknąć drzwi.
Rocky słyszy...
A było to głośne?
No tak, słyszy tylko ten, kto jest przy drzwiach. Ty tego nie usłyszysz, jak nie jesteś przy drzwiach.
Tak, to było głośne takie...
To może ja jakoś źle stałem pod drzwiami, skoro może, nie wiem.
Nie, chcesz spróbować jeszcze raz?
Nie wiem, głupie to, <laughs> nie podoba mi się trochę ten FNAF.
Jest dobry, ale to mówię, no...
Ech.
Zagraj w FNAFa 4, ej. I widzowie, przekonajcie Rockiego, żeby zagrał w FNAFa 4.
Nie zagram. Nie ma bata.
Jakby FNAF 4 na 3 graczy to jest kompletnie, wiesz, jakby...
Nie mój typ gier. Gry kamerowe nie są moimi typami gier. O tak powiem.
Kamerowe?
No ale stanie przy kamerach
Tu nie masz kamery, w czwórce nie masz
Ale FNAF 4 to nie jest
rytmiczne.
kamery.
kamera.
Ja wolę coś bardziej dynamicznego, a nie stanie.
To jest dynamiczne.
Tam musisz latać z drzwi do drzwi, z drzwi do drzwi, z drzwi do drzwi, no.
No.
Ech.
Tutaj jesteśmy tacy wolni strasznie.
USA.
Dobra, last try.
Zastanawia mnie ten radius, jakby jak blisko trzeba stać, żeby słyszeć ten oddech, bo może...
No, jak się drzwi otwierają?
Przy drzwiach otwierasz drzwi i słyszysz takie...
Wchodzisz do drzwi i masz też tą ikonkę światła.
Biedny mikrofon.
No to kliknięciem myszki odpalasz światło, a E zamykasz drzwi, więc jeżeli jesteś przy drzwiach, gdzie możesz już gasić światło, no to wtedy będziesz słyszał ten oddech.
Nie wiem, ja wtedy nie słyszałem.
Dobra, Rocky, to możesz przetestować.
No ja jeszcze raz z łóżko, nie no, żeby nie było.
Nie! To wtedy usłyszysz oddech na luzie.
Ja wolę nie.
Wolisz nie?
Dawajcie ten, ja wolę łóżko.
Ale co to za experience patrzeć się cały czas w łóżko?
Chucken, słyszałeś?
Ja nie mam experience tu w ogóle.
Tak, ja słyszałem.
Dobra.
Stanowczo bardzo dobrze słyszałem.
To dobrze.
Dobra, go, go, go.
To ja sobie później to porównam.
O, wow.
Tyle.
No to idź do drzwi, no.
Nie, ja łóżko.
O Jezu
To teraz ty lewe, ja prawe, Chucken.
O Jezu, Rocky się za bardzo cyka.
No. A później ja wezmę prawe i każdy będzie miał już swoje.
Na razie jest 12, więc jeszcze jest spoko.
No wiem, będzie spokój, no.
Oni dopiero gdzieś tak pierwszej, drugiej się uruchamiają.
I ja się nie cykam w ogóle, tylko nie rozumiem tej... Znaczy rozumiem tą mechanikę, ja uważam, że coś jest nie tak. Nie wiem, ja nie słyszę w ogóle żadnych oddechów ani ten.
Ty jesteś nie tak!
Nie słyszałeś oddechu, bo nie było cię przy drzwiach, mordo.
Słyszę Nie. No jak? A tu o tak stanie, to nie jest w drzwiach?
To powinieneś słyszeć takie dmuchanie.
W ościeżnicy?
Nie świecisz od razu, tylko czekasz.
Nie, nic nie było. Nic nie było.
Bo też jak zaświecisz za szybko latarkę, a on będzie, to ci wywali na ryj.
No bo to było coś takiego, że ja zapaliłem.
No.
Znaczy, o, zapaliłem, zgasiłem i już teraz był jumpscare.
Znaczy nie, musisz podejść do drzwi, poczekać ze wszystkim, nawet z zapaleniem światła. Poczekać sekundę. Nie ma oddechu, zapalasz światło. Jeżeli podejdziesz do drzwi i zapalisz światło, a on akurat tam będzie, ale jeszcze nie striggerowałeś oddechu, to ci wyskoczy na ryj.
To nie wiem, no to ja bo...
I też jest taki ten powszechny błąd ludzie też robią, że jeżeli widzą animatronika na końcu korytarza i zamkną drzwi, to wtedy on przychodzi ci centralnie pod drzwi.
Zamykają drzwi. Tak. Tak.
Ludzie dzielą się na dwie grupy. Tych, co ogarniają mechaniki FNAFa i tych, co nie.
Dobra,
Ja nie ogarniam.
Ja też nie jestem FNAFowy, a akurat mechanikę FNAFa 4 ogarniam.
Ale można mi tłumaczyć. Można mi 5 lat tłumaczyć, ja dalej nie będę ogarniał.
Aha. Która jest? Pierwsza.
Pierwsza dopiero.
Mhm.
Cio. A nie można ich usłyszeć, będąc jeszcze tutaj, nie otwierając drzwi?
Nie, dopiero jak podejdziesz pod drzwi.
No to właśnie to jest głupie, tak jak ktoś gra solo, to jak ma?
Nie da się. No.
No tak jest w FNAFie 4.
A no tak, przecież zapomniałem, gramy w co-op. Więc muszą dwie osoby.
Dobra, uwaga, cio.
Macio?
A jak szybko się zamyka drzwi? A, szybciutko. Okej. A którym się otwiera?
Lewym.
Okej. Dobra.
Dobra. Jest safe, jest w miarę safe.
Shut the fuck up, Czemu zawsze gadasz, jak ja otwieram drzwi?
Sorry.
Co się dzieje z tym światłem czasami?
Tak się zapala i gaśnie sam.
Tak.
Wy coś usłyszeliście, że razem wybiegliście?
Uwaga.
Cicho.
3, 2, 1, idziemy. Wiem, czemu gaśnie. Bo robimy dwie drzwi naraz. Nie można.
Nie można. To ty lecisz pierwszy, ja drugi.
Nie. Dobra.
Leć teraz.
Teraz ty.
Dobra, jest czysto.
Teraz ja. Okej. O. Teraz ja. Teraz ja. Fuck.
<laughs> Leci. Kurde, nie ma ich jeszcze w ogóle.
<laughs> Idę. Nic, nic, a nic.
Ani ich nie ma na końcu korytarza, ani nic.
No. Idę. Dobra, teraz będzie.
Trzecia.
Teraz będzie.
Trzecia, ci, ci, ci.
Leć. Idę. A czemu akurat on się drze, jak ja idę do drzwi?
Nie ma? Czysto?
Okej. Poczekam chwilę. Idę. No nie ma go.
Kurna, cykam się.
Idę. Oh, fuck you!
Ci, ci, ci.
Była blisko.
Podchodzę, podchodzę.
Jeszcze nie.
Jest tam cham.
Dobra.
Wywalaj.
Teraz cicho. Podchodzę. Teraz ty. Dawaj, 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 dawaj.
Idę ci. Kurde, czemu akurat musiał być, gdy ja stałem przy drzwiach?
Idę.
<laughs> Spadaj.
Dobra, ja idę, ci. Jest, jest, jest! Dobra, chyba poszedł.
No, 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 Chucken!
Ta.
Naraz nie zrobisz tego. Teraz ja, cicho, cicho, cicho.
Uciekł. Max.
Czysto.
Był tam.
To się robi po kolei, Rocky. Jeżeli drzwi są zamknięte, nie zrobisz tych.
Mhm.
Słyszałem chyba.
O fuck.
O fuck. Nie, ktoś zrobił oddech albo nie wiem. To dobra, czysto.
Idę ja, idę ja.
Słyszałeś?
O! Kiedy on odejdzie?
Musi mrugnąć.
Mrugnęło.
To otwórz. Drzwi, otwórz drzwi.
Dobra, jest git, jest git. O, fuck off. Słyszałem.
Idź sprawdzić.
Dobra, cicho.
Dobra, idę ja? Ci.
Dawaj.
Czysto.
Idę. Nie ma.
Idę ja. Nie ma?
<laughs> Idę. Nie ma. Gnojek jest. Czekaj, Chucken, czekaj.
Mały, mały.
Jest na końcu.
Dobra. To wyjdź z drzwi.
Poszedł.
Teraz ja idę, cicho.
Dobra.
Piąta.
Piąta.
Idę ja.
Dawaj.
Dobra.
Idę. Mam cię!
Dobra, idę. Okej, czysto.
Chucken, musisz iść dopiero jak ja odejdę od drzwi.
Ale...
No nie, ale.
Leć.
Idę.
Idę. Nie ma?
Graj w to sam, kuźwa.
Leć.
Jest! O! Tak! Oh my god!
Ci.
Mrugnęło, mogę już otworzyć?
Jest! Jest! Jest!
Mogę otworzyć?
Otwórz, otwórz.
Okej.
Otwieram? Dobra, go. Był też w tym samym momencie co Chica.
Mhm. Idę. Git.
Git.
Idę.
Samo mi gaśnie światło czasami.
Idę? Git? Kurna, jest kozak.
Yes!
Jest!
Yes!
Jest! <laughs>
Nie, to nie FNAF dla mnie. Oj nie.
To jest właśnie esencja FNAFa, nie?
Nie.
Tak, esencja FNAFa 4.
To...
O!
Musisz siedzieć cicho i kurwa słuchać.
O!
Nie.
A.
Nie. Za bardzo mi serduszko bije.
Jakie to jest stressful!
Strasznie.
Jeszcze, ale nie, jest łatwiej, bo przynajmniej jesteś bardziej pewny siebie, bo grasz z kimś, a teraz
Nie.
Mhm.
idź graj w FNAFa 4 samemu, nie?
Tak! I ogarniaj kuźwa łóżko, Foxy'ego i lewe, prawe drzwi.
Daj spokój.
Ja myślę, że to jest jakoś przeskalowane.
Dobre jest, działa, działa.
Też myślę, bo oni częściej się pojawiali faktycznie niż w oryginalnej grze. Więc no.
No.
Rzucam wam wyzwanie, chłopaki.
Częściej.
Musicie chociaż raz zagrać w FNAFa 4.
Może kiedyś. Do emerytury jeszcze mam dużo.
Tylko pierwszą noc.
O, no tylko pierwszą noc.
Tylko pierwszą noc albo drugą. Pierwsza i druga jeszcze jest spoko.
Dobra, dla mnie to tyle. <laughs> Mam level drugi i się cieszę.
To był FNAF 4, elegancko. Ej, mi się podobało.
Dużo gadałem dzisiaj.
<laughs> O to chodzi we FNAFie 4.